Ufajmy Panu. Aneta Barcik pozdrawia Was z Myśli Boża. Kochani, zaczynamy czytać dzienniczek świętej siostry Faustyny. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. Ale zanim zaczniemy czytać sam dzienniczek, to pragnę poświęcić jeden odcinek samej siostrze Faustynie. Takie dwa zdania pragnę Wam przeczytać ze, z wprowadzenia. One dają bardzo dużo do myślenia. Kim była ta osoba, kim była ta kobieta, że Pan Jezus do niej przyszedł i jej się pokazywał, i do niej mówił i, i kazał napisywać i malować obraz. Czytamy. Święta siostra Faustyna Kowalska, miała na imię Helena, <laughs> przyszła na świat jako trzecie z dziesięciorga dzieci w biednej i pobożnej rodzinie chłopskiej we wsi Głogowiec. Od dzieciństwa odznaczała się pobożnością, umiłowaniem modlitwy, pracowitością i posłuszeństwem oraz wielką wrażliwością na ludzkie biedy. O, dzwony słychać. Słuchajcie, po pierwsze, przyszła na świat jako trzecie z dziesięciorga dzieci. Dziesięcioro dzieci w rodzinie, to po prostu kto teraz tak ma? Ale widać, widać, widać jakie, jakie wartości były w jej rodzinie. No nie ma tam środków antykoncepcyjnych, tak? Nie ma tam lęku, strachu przed zajściem w ciążę. To nie jest ciąża, tylko to jest stan błogosławiony, mieć dziecko. Więc to pokazuje już, że Faustynka, Helenka, ona urodziła się w rodzinie pełnej miłości. Miłości i pobożności. Byli biedni, byli pobożni. I tutaj od dzieciństwa odznaczała się pobożnością, tak, no to, czyli to od, od rodziców po prostu to widziała, przyjęła, z nieba było jej dane. Umiłowaniem do modlitwy, miała przykład od rodziców i rodzeństwa, pracowitością. I to, to jest bardzo ciekawe. Pra- odznaczała się pracowitością i posłuszeństwem. To są y, dwie <laughs> takie cechy, y, na które zwróciłam uwagę. Pracowitość, posłuszeństwo. No kto dzisiaj chce być posłuszny? Pokażcie mi takie dzieci, które są posłuszne, które odznaczają się posłuszeństwem. Posłuszeństwo w dzisiejszym świecie jest niemodne. Jest niemodne. Ale miłe Panu Bogu. Panu Bogu podoba się, kiedy dzieci są posłuszne. Tak samo jest z pracowitością. Komu się chce pracować? Ludzie wymyślają roboty, żeby robili, żeby roboty wykonywały pracę za nas, tak? A Panu Bogu pracowitość się podoba. I do takiej biednej, pobożnej, pracowitej, posłusznej Faustynki Helenki przyszedł Pan, Pan Jezus, sam Bóg. Warte refleksji. <laughs> Jeszcze jedno. Odznaczała się wielką wrażliwością na ludzkie biedy.
Kto dzisiaj interesuje się drugim człowiekiem tak naprawdę? Jest moda na egoizm. Wszyscy myślą o sobie, dla mnie, dla mnie, moje, moje, to twoje, to moje. A tutaj Faustynka Helenka odznaczała się wielką wrażliwością na ludzkie biedy. Hmm. To tyle ode mnie na temat świętej siostry Faustyny. Dla każdego do przemyślenia, jakie wartości mam w życiu, co jest modne w tym świecie i czy to, co jest modne w tym świecie, czy to podoba się Panu Bogu, czy to jest miłe Panu Bogu. Czy Pan Jezus przychodzi do tego, co jest takie modne i co tak bardzo obraża Boga? Czy raczej Pan Jezus przychodzi do takiej Helenki Faustynki, która jest biedna, pobożna, z rodziny, gdzie jest dziesięcioro dzieci, gdzie jest wrażliwość na drugiego człowieka, gdzie jest pracowitość, świętość. Co tam jeszcze było? Posłuszeństwo. O! <laughs> Jezu, ufam Tobie.